Magdalena Cieślińska, dzień dobry, zapraszam Państwa na serwis informacyjny, a w nim w Płocku działa Zakład Aktywności Zawodowej, sytuacja w płockiej ochronie zdrowia wciąż napięta, a na koniec przestrzegamy przed oszustami. Działanie rozpoczął Zakład Aktywności Zawodowej, który funkcjonuje przy specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym nr 2 w Płocku. To miejsce, które ma dać szansę na normalne funkcjonowanie w społeczeństwie osobom niepełnosprawnym.
Ma to być miejsce, w którym terapia będzie realizowana pracą. W Płocku działa Zakład Aktywności Zawodowej, miejsce, które ma dać szansę na normalne funkcjonowanie osobom z niepełnosprawnościami, oferując im pracę. Dzięki takiemu rozwiązaniu zdobędą oni swoją niezależność, poczują się potrzebni i zaczną aktywnie funkcjonować w lokalnej społeczności.
To, co leżało u podstaw pomysłu, czyli danie szansy osobom niepełnosprawnym na normalne funkcjonowanie w społeczeństwie, na normalne prowadzenie pracy zarobkowej, na utrzymywanie siebie, swoich bliskich dzięki właśnie zaangażowaniu i pracy.
W ZAZ pracę póki co zaczęło 16 osób z niepełnosprawnością. Dyrektor zakładu dziękował wszystkim tym, bez których zakład nie mógłby powstać.
Dziękuję wielu osobom, które naprawdę przez wiele czasu pomagały i wspierały ten projekt, bo sam pewnie nie mógłbym tego osiągnąć, nie byłoby tego sukcesu, gdyby nie ci ludzie. Bardzo Państwu dziękuję. Obecnie Zakład Aktywności Zawodowej liczy 21 osób, z czego 16 osób to osoby z niepełnosprawnością. Z tych 16 osób 10 osób to są absolwenci tutejszego ośrodka szkolno-wychowawczego.
Pracownicy zakładu działają przy pracach ogrodniczych czy porządkowych na terenie ośrodka oraz innych instytucjach miejskich. Zajmują się także obsługą groty solnej i komory hiperbarycznej.
Choć sytuacja w płockiej ochronie zdrowia wciąż jest ciężka, to widać światełko w tunelu. Od poniedziałku 11 października do pełnienia dyżurów wróciły karetki z płockiego pogotowia. Osiągnięto bowiem tymczasowe porozumienie. Cały czas jednak nastroje są bardzo napięte.
Jest tymczasowe porozumienie. Dyrekcja Płockiego Pogotowia porozumiała się z ratownikami medycznymi w Płocku, którzy do 10 października nie pełnili swoich dyżurów. Sytuacja patowa, z którą mieliśmy do czynienia, powoli zaczęła się więc stabilizować. Ratownicy czekają co prawda na ustalenia na szczeblu krajowym, ale najważniejsze jest to, że karetki z Płocka znów zaczną jeździć. Obecną sytuację, która panuje w służbie zdrowia, skomentował marszałek województwa. Podkreślał on, że rozumie rozgoryczenie medyków.
Ministerstwo Zdrowia przedstawiło we wtorek nowe wyceny dobokaretki, które mają obowiązywać w całym kraju. Więc gdyby te deklaracje rządu zostały spełnione, no to jest tutaj moim zdaniem szansa na jakieś porozumienie. Natomiast też ratownicy muszą zrozumieć, że te ich żądania nie mogą doprowadzić do bankructwa firm.
Równie napięta sytuacja panuje w wojewódzkim szpitalu zespolonym w Płocku, gdzie z kolei protestują lekarze, grożąc odejściem z pracy. To może doprowadzić do zamknięcia nawet 4 oddziałów. Rozmowy z medykami i tam są w zaawansowanym etapie.
Udało się przełamać pewne lody, które się pojawiły między dyrekcją szpitala a tymi protestującymi lekarzami, którzy też złożyli wypowiedzenia. Okazało się, że w dobrze rozumianym interesie ani lekarze, ani dyrekcja, ani organ założycielski nie są zainteresowani, żeby te oddziały zamykać czy wyłączać w ogóle z ruchu.
Rozmowy z lekarzami i ratownikami medycznymi będą kontynuowane.
Seniorka z Płocka padła ofiarą oszustów, którzy wyłudzili od niej wszystkie oszczędności. Tym razem sprawcy podali się za policjantów Centralnego Biura Śledczego. 85-latka wyrzuciła przez balkon torbę z zawartością kilkudziesięciu tysięcy złotych. To tylko jedna z ofiar oszustów.
Niestety jest kolejna starsza osoba, która dała się nabrać na sztuczki oszustów. Tym razem na stacjonarny numer Płocczanki zadzwonił mężczyzna, który podał się za funkcjonariusza CBŚ.
Na telefon stacjonarny seniorki zadzwonił mężczyzna, który podał się za policjanta Centralnego Biura Śledczego Policji. W rozmowie z seniorką przekazał, że policja prowadzi akcję, ponieważ chce zatrzymać oszustów. Polecił, aby natychmiast położyła mokre ręczniki pod drzwi wejściowe do mieszkania, bo przestępcy mogą zatruć ją gazem. Oszust rozpytywał seniorkę, czy posiada w domu pieniądze. Kobieta no niestety przyznała rozmówcy, że w domu posiada kilkadziesiąt tysięcy złotych. Oszust polecił, aby pieniądze te spakowała w foliową torebkę i wyrzuciła przez balkon, a tam te pieniądze odbierze i zabezpieczy policjantka, która bierze udział w tej rzekomej tajnej akcji.
Jak przekonują w płockiej policji, metoda działania jest zazwyczaj podobna, to wywieranie presji nad seniorem.
Prawda jest taka, że w tych wszystkich przestępczych działaniach występuje jeden element: presja czasu i poczucie zagrożenia. No niestety pomimo tych wielu apeli i spotkań, które my policjanci organizujemy z seniorami, dzięki też uprzejmości wielu klubów seniorów na terenie miasta czy też regionu płockiego, nadal przestępcy zbierają swoje żniwo, wykorzystując wszelakiego rodzaju metody i stare już metody, ponieważ metoda na policjanta Centralnego Biura Śledczego Policji nie jest jakąś metodą nową.
W płockiej komendzie przestrzegają, policjant czy inny funkcjonariusz publiczny nigdy nie zażąda wydania gotówki lub innych kosztowności w celu ich zabezpieczenia.
Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na wydanie kolejnego serwisu informacyjnego.